Dobry wieczór Państwu. Zanim omówię wyniki pierwszej tury wyborów na Ukrainie, chciałem zwrócić uwagę na pewną specyfikę tego systemu wyborczego na Ukrainie. Po pierwsze, trzeba pamiętać o kupowaniu głosów. Według doniesień prasy stawka wynosiła około dwóch tysięcy hrywen za głos. No to jest trochę więcej niż połowa najniższej pensji. Jeżeli chodzi o przelicznik, no to jedna hrywna to jest mniej więcej czternaście groszy naszych. Druga sprawa to była, był problem dostania się do drugiej tury. Wiadomo było już od dłuższego czasu, że Zełenski wygra pierwszą turę i na pewno trzeba znaleźć się w drugiej, żeby z nim rywalizować. A zatem z punktu widzenia Poroszenki <clears throat> główny problem polegał na tym, co zrobić, żeby to on dostał się do drugiej tury, a nie ktoś inny. Dlatego część kandydatów miała za zadanie odbierać głosy potencjalnym rywalom Poroszenki, którzy mogliby uzyskać więcej głosów i wtedy Poroszenko do drugiej tury by się w ogóle nie dostał. I yy, tak yy, na przykład takim kandydatem był Śmieszko, który reprezentował stare kadry yy, K G B, F S B, yy, był związany z Miedwiedczukiem, a w ogóle, czyli <laughs> tak naprawdę z Rosją, a yy, wynalaz-, był wynalazkiem dziennikarza Gordona. Został on użyty do tego, żeby odebrać głosy Hrycakowi, który ostatecznie dostał siedem procent. Ponieważ Poroszenko obawiał się, że Hrycak może wejść do drugiej tury i wtedy Poroszenko w ogóle znalazłby się na aucie. Całą kampanię Poroszenko skierował przeciwko Julii Timoszenko, bo to był jego najważniejszy rywal. No i udało mu się do drugiej tury dostać. Kandydaci czysto prorosyjscy, czy inaczej mówiąc jawnie prorosyjscy, chyba tak lepiej to określić, uzyskali w sumie szesnaście procent, to znaczy Bojko dwanaście procent i Wiskuł cztery procent. Natomiast pozostałe głosy się rozłożyły. Julia Timoszenko uzyskała trzynaście przecinek cztery procent, czyli zaledwie dwa i pół punkta procentowego mniej niż Poroszenko, bo Poroszenko zdobył niecałe szesnaście procent, dokładnie piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent. Do, do Zełenskiego brakuje mu około piętnastu procent, bo Zełenski przekroczył trzydzieści procent. Teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozłożenie regionalne. To jest pierwsza mapa, gdzie widzimy Głosy zwycięskie na poziomie obwodów. Widzimy, że na Poroszenkę i Julię Timoszenko tak naprawdę głosowała tylko Galicja, czyli obwody lwowski, iwanofrankowski i tarnopolski. Na Bojkę głosował Łuhańsk i Donieck, ta część nieokupowana oczywiście. W pozostałych obwodach bezapelacyjnie największą liczbę głosów uzyskał Zełenski. Czy to znaczy, że hasło Poroszenki, wiara, armia, język zostało odrzucone przez społeczeństwo? Moim zdaniem nie. Dlatego, że tak naprawdę Poroszenko miał, był symbolem w dwa tysiące czternastym roku, podczas tamtych wyborów, był symbolem nadziei na zmiany, na reformy, na ograniczenie systemu oligarchicznego, na likwidację korupcji, no po prostu na to, że Ukraina pójdzie e, normalnym torem rozwoju. Poroszenko zawiódł. Brak reform pokrywał gadaniem. E, można mu tylko przypisać jeden sukces, to znaczy e, uzyskanie autokefalii dla cerkwi ukraińskiej. Jeśli teraz spojrzymy na drugą mapę, tutaj mamy już zwycięskich kandydatów nie na poziomie obwodów, a niżej. Tutaj widzimy, że kolor niebieski, czyli Bojko, jawnie prorosyjski kandydat, oprócz Łuhańska i obwodu łuhańskiego i donieckiego, wygrał jeszcze w, tak, w Budziaku, czyli w tej części południowej, która należy do obwodu odeskiego. Tam mieszkają Bułgarzy, Rumuni, Gagauzi. Tutaj Poroszenko przegrał z Kretesem. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o resztę Ukrainy, no to wschód, południe i częściowo centrum głosowało za Zełenskim. Właśnie, żeby Poroszenkę ukarać. I teraz przechodzimy do sprawy najważniejszej. Dlaczego tak społeczeństwo reaguje? To, że głosowali na Zełenskiego, to nie znaczy, że nie popierają niepodległości Ukrainy, czy walki o tożsamość ukraińską, o język, czy też, że chcą się podporządkować Rosji. To po prostu oznacza, że mają dość oszustw. Tę cechę wyborców oczywiście bardzo łatwo wykorzystać. Dlatego w naszej strefie, nazwijmy to kulturowej, dzieje się tak, że co wybory, to się ofiarowuje wyborcom kogoś nowego. Czyli służby albo oligarchowie wynajdują sobie nowego kandydata i wtedy lud głosuje na niego, żeby ukarać tego, który ich zawiódł, nie likwidując oligarchii. A zatem głosuje na kandydata oligarchicznego dlatego, żeby oligarchię zlikwidować. No i wszyscy są zadowoleni. Lud ma nowego kandydata, znów może żywić nadzieję przez kilka lat, a oligarchowie mają kasę, wszystko zostaje po staremu. I takie, taka cecha tych naszych społeczeństw została wykorzystana na Ukrainie. Skąd się wziął Zełenski?
Na Ukrainie tak naprawdę największy konflikt po Majdanie przebiegał między oligarchą Ihorem Kołomojskim a Petro Poroszenko. Ihor Kołomojski, który miał ogromne zasługi, bo dzięki niemu tak naprawdę zostały, została zablokowana ofensywa rosyjska, on finansował bataliony ochotnicze. Kołomojski po prostu tak postąpił, ponieważ jego prywatny interes, czyli jego biznesy w obwodzie dniepropietrowskim, były zagrożone przez ludzi, których Rosjanie, przy pomocy których Rosjanie chcieli dokonać inwazji Ukrainy. Także jego prywatny interes pokrywał się w tym wypadku z interesem Ukrainy. W propagandzie rosyjskiej Kołomojski stał się bête noire, który no tak, takim głównym wrogiem Rosji. Kołomojski jest działaczem żydowskim, należy do sekty Chabad Lubawicz i ma tutaj finansował częściowo on, częściowo inni oligarchowie siedzibę Chabad Lubawicz w Dnipro, czyli Dniepropietrowsku. Ale po tym okresie, <clears throat> nazwijmy to heroicznym, został gubernatorem Dniepropietrowska, znaczy obwodu, i tak naprawdę no, takim Jaremą Wiśniowieckim, czyli <clears throat> lokalnym księciem, jak w siedemnastym wieku. I w tym momencie doszło do konfliktu między Poroszenką a Kołomojskim. Ten konflikt zakończył się tym, że Poroszenko znacjonalizował Kołomojskiemu Privatbank i stał się jego śmiertelnym wrogiem. Kołomojski wyjechał do Szwajcarii i postanowił oczywiście się zemścić i cały czas prowadził akcję przeciwko Poroszence. Kołomojski popierał dwóch kandydatów. Julię Timoszenko, z którą był związany jeszcze w dawnych czasach, jeszcze za Janukowicza i nawet przed nim. I wynalazł nowego kandydata, właśnie Wołodymyra Zełenskiego, który pochodzi z rodziny żydowskiej z Krzywego Rogu. Kołomojski zatrudnił Zełenskiego, który był komikiem i satyrykiem, do prowadzenia kabaretu Sługa Narodu, w którym wyśmiewał Poroszenkę. Także widzimy, że to nie jest polska poli- specyfika, że służby czy oligarchowie, czy opozycja zatrudniają komików, finansują produkcję, która ma całkowicie podważyć zaufanie do aktualnej władzy, ośmieszyć ją i zdeprecjonować w oczach widza. W ten sposób, wyśmiewając system polityczny ukraiński, Zełenski uzyskał ogromną popularność.
Także to mamy tę płaszczyznę pry, prywaty, tak? Walki między dwoma oligarchami. Jest jeszcze płaszczyzna polityczna. Zełenski, mimo że oficjalnie nie należy do orientacji prorosyjskiej i za takiego nikt go na Ukrainie nie uważa, to jednak oczywiście ma związki z Rosją. Tutaj ciekawa rzecz, że dokonano ataku hakerskiego na komputer Żyrinowskiego i tam odkryto list z dwa tysiące czternastego roku, w którym Żyrinowski proponował, żeby wynaleźć jakiegoś takiego właśnie zabawnego i nowego kandydata na wybory na ukraińskie, po to, żeby dzięki głosom młodzieży odsunąć od władzy stary establishment, co spowodowałoby osłabienie Ukrainy i ułatwiłoby ingerencję rosyjską. My nie wiemy, na ile te plany Żyrinowskiego zostały zrealizowane, ale to, co możemy powiedzieć, to fakt, że Zełenski nie ma żadnego zaplecza politycznego ani żadnego programu. W tej chwili wiele osób, które chce zrobić karierę, a nawet reformatorzy mający nadzieję, że przy Zełenskim jakieś reformy zostaną wprowadzone, do niego się zgłaszają, ale to nie oni będą decydowali. Nie oni będą decydowali o tym, co Zełenski będzie robił. A pamiętajmy, że na Ukrainie mamy system prezydencki jednak. Także jeżeli chodzi o tę płaszczyznę polityczną, no to Zełenski reprezentuje obóz, który będzie pod wpływem, pod wpływem rosyjskim. Zełenski oficjalnie powiedział, że owszem, jest za przystąpieniem do Unii NATO, ale wtedy, kiedy nadejdzie odpowiednia pora, czyli e, nigdy, prawda? Przecież nie może powiedzieć oficjalnie, że jest przeciwko. Z punktu widzenia e, Ihora Kołomojskiego Zełenski był takim wehikułem, e, który miał wyeliminować w pierwszej turze już Poroszenkę. No to się nie udało, ale Poroszenko będzie wyeliminowany w takim razie w drugiej turze. No i teraz jest kwestia, kiedy dojdzie do sojuszu między Zełenskim a Julią Tymoszenko. Oczywiście w tej chwili oficjalnie tego sojuszu Zełenski nie może zawrzeć, bo musi występować jako ktoś nowy, prawda, który nie ma żadnego związku z żadnym oligarchą. Ale wiadomo, że już zaproponował, żeby Julia Tymoszenko prowadziła debatę między nim a Poroszenką. Takie mamy przecieki, nie wiadomo na ile one są prawdziwe, ale że już toczą się oczywiście rozmowy między Julią Tymoszenko a Zełenskim. Ona miałaby być premierem, Zełenski prezydentem. Chodzi o stworzenie w przyszłym parlamencie po jesiennych wyborach większości parlamentarnej i koalicji. Kolejna sprawa. No, ja się spodziewałem, że Poroszenko po przegranej pierwszej turze użyje tak zwanego resursu administracyjnego, czyli służby, wojsko, administracja państwowa, żeby pozbyć się Zełenskiego. Jednak analiza wyborów pokazała, że Poroszenko przegrał nawet wśród wojskowych. To znaczy ogólnie wśród wojskowych głosy rozłożyły się pół na pół między Poroszenką a Zełenskim, ale na przykład w rejonie działań wojennych Zełenski wygrał. Czy to oznacza, że co, że Ukraińcy nie chcą własnego państwa, czy że chcą się poddać? Oczywiście nie. Wojskowi są jeszcze bardziej rozczarowani, jeszcze bardziej wściekli na Poroszenkę za jego politykę tak naprawdę przywracania oligarchii, przywracania starych stosunków, wycofywania się z Majdanu i konserwowania starych struktur. Tym bardziej, że minister spraw wewnętrznych Awakow popiera po cichu Julię Timoszenko i Korpus Narodowy, który jest z nim związany, tak powiedzmy, zwłaszcza finansowo, organizował akcje antykorupcyjne, demonstracje przeciwko Poroszence, no bo oczywiście okazało się, że najbliżsi współpracownicy Poroszenki byli zamieszani w korupcję przy zakupach wojskowych. Także i to jeszcze nie tylko, że korupcję, to mało powiedziane, ale współpracę z dostawcami rosyjskimi, oszustwa wobec armii i tych ludzi, którzy walczą na froncie. Także tutaj rozczarowanie Poroszenką ma swoje głębokie podstawy. Można teraz już powiedzieć, że Poroszenko nie będzie w stanie pozbyć się Zełenskiego. Badania nad przepływami głosów wykazują, że większość wyborców innych kandydatów będzie głosowała na Zełenskiego. I teraz to wygląda w ten sposób, że Zełenski może otrzymać przy tych przepływach jakieś czterdzieści osiem procent, a Poroszenko zaledwie dwadzieścia dwa procent, no ale pozostaje jeszcze dwadzieścia sześć procent niezdecydowanych wyborców. Wątpliwie jest mocno, żeby wszyscy nagle postanowili głosować na Poroszenkę. Także zwycięstwo Zełenskiego jest w tej chwili zasadniczo pewne. Jakakolwiek debata między Zełenskim a Poroszenką zakończy się klęską Poroszenki, bo Zełenski nie będzie poważnie dyskutował, gdyż nie ma ku temu żadnych podstaw ani potrzeby. On po prostu będzie żartował, wyśmiewał, kpił i tak dalej. I w ten sposób jeszcze bardziej ośmieszy prezydenta. Tym bardziej, że już go zmusił do idiotycznych badań krwi, czy jest alkoholikiem i narkomanem, żeby udowodnić, że właśnie <laughs> nie jest. Więc to jest poziom naprawdę kabaretu, a z punktu widzenia rosyjskiego to jest o tyle jeszcze korzystne, że Ukraina jest przedstawiona jako państwo całkowicie niepoważne. Właśnie komik jako prezydent w planach przedstawionych w tym liście Żyrinowskiego miał ośmieszyć Ukrainę jako państwo. No i to można powiedzieć, że już się, już się udało. Ale co dalej? Bo przecież na tym się historia cała nie skończy. Pozostają dwa pytania, na które nie mamy w tej chwili odpowiedzi. To znaczy, kiedy dojdzie do zerwania między Zełenskim a Ihorem Kołomojskim, czy Ihor Kołomojski odzyska swoje aktywa, tak naprawdę, czyli bank Prywat, Poroszenko ucieknie gdzieś do Hiszpanii, prawda? I na tym współpraca Zełenskiego z Ihorem Kołomojskim się skończy, a elementy prorosyjskie będą tutaj podejmowały decyzje. decyzje. I drugie pytanie, kiedy dojdzie do konfliktu między Julią Tymoszenko a Zełenskim, bo znając historię dotychczasową działań Julii Tymoszenko, trudno sobie wyobrazić, by do takiego konfliktu nie doszło. Z racji tego, że dąży ona do samodzielnej i nieograniczonej koalicją władzy. Dziękuję Państwu.